Dobra, gramy dalej sobie. Jak widać teraz już jesteśmy blisko, blisko opuszczenia tej wioski. Ło, ktoś tam dalej napieprza. Jak widać idzie to ciężko. Już zginąłem tyle razy, że normalnie ciężko mi to zliczyć. Ło, tu są te beczki. Kto to do mnie napieprza? Da się tu wejść? Piecyk, jaki piecyk, wow. Tu jest. Dobra.
A, bierzemy tamtego jeepa.
Dobra, bierzemy jeepka.
Satelity.
Pyk.
Czas przyziemienia mniej więcej za 4 minuty, ale prędkości
I jedziemy. Won. Oż. To będzie ciężka <laughs> jazda, jak widzicie. Ja tym gównem nie umiem jeździć. O, ho, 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 ho. To nie będzie łatwa jazda. Kilometr, ja pewnie będę jechał tyle, że szok. O Boże, przecież to jest tak krzywo. Dobra, napieprzaj w nich. Się to za cholerę w nich nie trafię. Widzicie, mój cel jest ograniczony. Dobra, coś tam dostali. Na 12, tak. Ja nawet jechać nie umiem, a co dopiero strzelać do tych ciulów. Właśnie, zhakowałeś go z cipy. Nie wiem. O fuck, co jest? Mówiłem, że ta jazda nie będzie taka do końca fajna. Nie wiem, od kogo dostałem, przecież miałem tyle żyć jeszcze. Tak więc dobrze by było zmienić moją jazdę. Przecież jak ja mam w nie... Oj, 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 oj. Jak widzieliście, prawie bym z zaślepienia wypadł z drogi. Tudzież z trasy. No dobra, nie możemy zwalniać, super. Jak widać strzelam... Oj, oj, oj. Tak to my na pewno daleko nie zajedziemy, panowie. Jak widać, tu jest strasznie ciężko. I co kolejni wrogowie, nie umiem jechać i strzelać. Trafiłem w tego pedała. Chyba nie trafiłem. Wow, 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 wow. Wow. Jak ja tak będę jeździł, to na pewno to wygram. Aż za nie mówiłem, nie wiem co wam powiedzieć, bo jadę jak cipka.
A jeszcze tu tak stromo. Jezu! Ale fuks. Tu czasem nic nie widać, o właśnie o tym mówię. Gdzie ta droga? Życiek tam jeszcze jakoś tako, jako tako mam to wszystko. Ale jak zaraz się spieprzę z tej góry, to będzie niefajnie. Oj, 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 oj. Co to było? Coś z tylca. Nie wiem, czy to jadę. Boże, to jest chore, że jak samochód mi się zepsuje, to przegrywam. Przecież mógłbym tam dojść piechotą. Dobra, chyba się nam udało. Jak widać, o, zahamowaliśmy.
Słodki Jezu.
Wow. Ale pierdyknął. Fajnie to wyglądało wszystko. Teraz pewnie musimy tam iść.
To najpiękniejsza rzecz, jaką widziałem w całym swoim życiu.
I ja również.
Zbierajmy się po tego cholernego satelitę.
Tak, jestem za. Chcę to już też mieć za sobą. O, mamy wgrywanie. Ja sobie teraz zapiszę tak samo, tak więc do zobaczenia. Cześć.